Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Zaczynam tego vloga ze specjalnego miejsca w polach nicości. Zobaczcie, tu jest jedna wielka kupa, prawdopodobnie końska, bo tak mi to wygląda. Znam się trochę na kupach, <laughs> jakkolwiek to brzmi. I to jest nie bez przyczyny, dlaczego tutaj zaczynam. Dlaczego ja tą kupę tutaj pokazuję? Ponieważ w taką wielką wdepliśmy. To znaczy ja teraz nie wdepłem, ale my jako Polska i Polacy wdepliśmy w jedno wielkie łajno. I dzisiaj o czym będzie? Dzisiaj będzie o K P O, czyli co to jest? To nie jest kraj, y, Krajowy Program Odbudowy. <laughs> To jest koniec Platformy Obywatelskiej. Tak rozwijam ten skrót w dniu dzisiejszym i będę o tym dzisiaj dyskutował i do Was opowiadał na tle tego końskiego, pięknego łajna. Łajno jest prawdziwe, łajno jest po prostu naturalne i ono, żeby tutaj wybrzmiało w tym dzisiejszym filmie, na który serdecznie już teraz Was zapraszam. Powinienem zrobić taki disclaimer na początku tego filmu, nie oglądać przy jedzeniu, przez to, co tam wcześniej pokazywałem, ale trudno, nie zrobiłem. Mówię to teraz, chociaż mógłbym to dać wcześniej. A dobra, przynajmniej będziecie zaskoczeni, co tu się odwaliło. Obserwuję różne wiadomości, na co zostały spożytkowane pieniądze z K P O, czyli Krajowego Planu Odbudowy, i zostały te pieniądze po prostu zmarnowane na różne fanaberie różnych dziwnych ludzi, którzy tak de facto nie powinni dostać ani grosza, na jakieś łodzie, na jakieś jachty, na wsparcie restauracji dla Gesslerowej. Cezary Kulesza dostał na coś tam, prezes P Z P N u też pieniądze, do tego na jakieś solarium, które miało służyć pizzerii, o czym mówił przed chwilą Dziki Trener, bo słuchałem. Dlatego to są dziwne i abstrakcyjne rzeczy i ja mam z tym teraz takie postanowienie, które chciałem wam powiedzieć i się podzielić. Ja postanowiłem, że wracam do Polski i będę aplikował na środki K P O. Moim celem jest kupienie rozrzutnika do gnoju. I będę rozrzucał ten gnój po całej Warszawie, po całym Krakowie i po wszystkich miastach w całej Polsce. Będę rzucał końskim i krowim łajnem po wszystkich urzędach miasta, po Pałacu Prezydenckim i parlamencie na Wiejskiej. A czemu nie? Niech gnój będzie z wami, politykami! Niech gnój będzie z wami, politykami! A teraz tak na serio, to znaczy cały czas jest na serio. Moje takie podśmiechujki tak zwane są prawdziwe i może są żałosne, ale trudno, niech będą. Po prostu nie wiadomo, czy się śmiać, czy płakać, czy co tutaj zrobić w tej całej sytuacji, jak człowiek temu się przygląda. Jest tyle różnych Różnych inwestycji, które powinny otrzymać te pieniądze. Zawahałem się, ale trudno. I nie dostali. Między innymi szpital onkologiczny, no bo po co leczyć ludzi chorych? <laughs> Przecież to jest takie typowe. Jak były te specyficzne czasy i trzeba było, byliśmy zamknięci w domu, ja je tak zawsze określam, i trzeba było przyjść do przychodni i pacjent brał miotłę i to, to mi zostanie już do końca życia w pamięci, ta miotła i stukanie tym kijem od miotły w parapet, bo przyszedł chory. Nie rozumiecie, że chory przyszedł do przychodni? Po co on tam przyszedł? Jak po prostu było tak niebezpiecznie. Chorych się nie przyjmuje, jak są chorzy. Tak samo się nie leczy ludzi na raka w szpitalach onkologicznych, bo po co ich leczyć? To, że jakie, jakie są już tam procedury, które niczemu nie służą, to jest inna sprawa. Ale można było przeznaczyć jakieś pieniądze może na jakieś badania naukowe albo na leczenie alternatywne, czy na cokolwiek innego pożytecznego, żeby pomóc tym ludziom. Ale nie, nie nadawało się. Nie można było. Trzeba robić zrzutki na dzieci, przeszczep oczu, kilka milionów dolarów w U S A i na to trzeba sobie, radźcie sobie sami, tak? Radź sobie Polaku sam, ale łodzie, jachty, solarium, jakieś restauracje, na to jest, bo to trzeba odbudować. Słuchałem <laughs> przed chwilą tego dzikiego trenera, jak on to podsumował, kto te środki rozdysponował. Krokodyl Gandhi to są cytat z dzikiego trenera. Krokodyl Gandhi. Ja myślałem, że normalnie położę się i będę, będę się tarzał w tym łajnie końskim ze śmiechu, jak to usłyszałem. Miałem ochotę to zrobić, ale Anna z Karimem by mnie nie przyjęli w domu takiego śmierdzącego, więc musiałbym się, nie wiem, gdzie rozebierać i kąpać w kałuży, po burzy, więc nie zrobiłem tego. I, ale taka jest prawda, kto to rozdysponowywał, kto, kto pomyślał, że ten, czy ten, czy tamta ma dostać te pieniądze z K P O na taki czy owaki cel, gdzie tym ludziom się to nie należało, te cele były po prostu abstrakcyjne. Kto te pieniądze dawał? Ludzie, zastanówmy się, bo normalnie mnie tu rozniesie! Wspomniałem na początku tego dzisiejszego filmu, że skrót K P O to jest koniec Platformy Obywatelskiej. I ja tak to widzę, przynajmniej tak bym chciał to rozwinąć, ten skrót, ponieważ ktoś za to jest odpowiedzialny, ktoś z imienia, z nazwiska ponosi odpowiedzialność. Jeżeli ówczesna władza, która jest sprawowana przez uśmiechniętą koalicję na czele z Helmutem, no to, to kto ma być za to odpowiedzialny, jak nie oni? No kto? Dlaczego zawsze musi być zrzucona odpowiedzialność z tych ludzi? Dlaczego oni za nic nie odpowiadają? Dlaczego ci ludzie nie odpowiadają swoimi majątkami za to, co robią? Ja dzisiaj słuchałem takie U Rymanowskiego. Ja zrobię taki materiał w najbliższym czasie też, bo tam byli politycy zaproszeni, którzy nie widzieli w tym problemu. Oni nawet nie chcieli tego <laughs> nazwać aferą. Ja zawsze powtarzałem, że afera to może być, jak się pies zesra w windzie. To wtedy może być afera. Ale to, co oni zrobili, to są jawne przestępstwa. Jawni przestępcy. Rządzą nami przestępcy. To są ludzie, którzy powinni spędzić resztę życia w kryminale za ciężkie przestępstwa wobec narodu polskiego, za gnojenie Polaków, za, za te wszystkie rzeczy, jakie nam sprawili niedobre. Oni powinni za to odpowiedzieć. Ale czy odpowiedzą? No pewnie oczywiście nie odpowiedzą, no bo kto kogo ma rozliczać? PiS P O czy P O PiS? Oni się umówili, że my nie tykamy was, a wy nie tykacie nas. I tak zostało. Także już reasumując ten dzisiejszy odcinek, koniec Platformy Obywatelskiej powinien nastąpić. Powinien nastąpić koniec tego polskojęzycznego rządu. I to nie tylko Platforma, to nie tylko PiS, to ogólnie wszyscy powinni podać się do dymisji i naród powinien wybrać kompletnie innych ludzi, którzy powinni nami zarządzać. Ja myślę, że taka zbieranina pewnych ludzi przypadkowych na ulicy lepiej by sobie poradziła niż ci, którzy teraz sprawują władzę. Ale myślę, że na pewno w takim dużym narodzie jak nasz, prawie czterdzieści milionów, to znaleźliby się ludzie mądrzy, odpowiedzialni, nieprzekupni, którzy poprowadziliby Polskę do zwycięstwa, poprowadziliby Polskę do tego, żeby odzyskać naszą niepodległość, bo my nie jesteśmy niepodległym <laughs> krajem. To, że są jeszcze jakieś granice na mapie, to jeszcze tyle nam na tę chwilę zostało, a kto wie, czy to się jeszcze nie zmieni w jakiejś niedalekiej przyszłości. Na razie powinniśmy się cieszyć jeszcze z tego, co jest polskie, a wkrótce możemy i tak jeszcze to zaprzepaścić, pozwalając tym ludziom na takie działania, jakie realizują przez cały czas. Środki K P O jest to temat, który pewnie jeszcze będę gdzieś poruszał, pewnie jeszcze będzie okazja do tego, żeby skomentować pewne rzeczy. Tak jak mówię, będę chciał zrobić takiego vloga, żeby zacytować tych ludzi, którzy nie widzieli po prostu problemu, nawet nazywania tego aferą. Tam byli u Rymanowskiego, tak jak mówiłem, jacyś, jakieś takie, takie po prostu się spotkali. No już nie chcę używać różnych słów, żeby ktoś mi tu nie zarzucał. Po prostu odklejeńcy, o, to będzie właściwe słowo. E, jakieś nieobrażające. E, także tyle. Wy piszcie wasze komentarze, subskrybujcie ten kanał Rafał Mora Vlog, udostępniajcie te filmy, niech się niosą w otchłaniach YouTube'a.
I co więcej, zostawiajcie łapki w górę. Pozdrawiam Was serdecznie. Chyba kupię ten rozrzutnik do gnoju. Będę jeździł z taką gnojarką i napiszę sobie tak z tyłu na tym rozrzutniku, na tym gnoju: twoja dwójka jest numerem jeden dla mnie. I będę z tym jeździł i będę tak rozrzucał po wszystkich instytucjach gnój.